Cześć, tu Laux. Dzisiaj nagrywam właściwie swój pierwszy filmik ciążowy. Jak to mówią, lepiej późno niż wcale. Dlaczego późno? No bo jestem w 39 tygodniu ciąży, więc już niedługo nie będą to filmiki ciążowe, a mam nadzieję parentingowe, czyli moja córka będzie tutaj ze mną, będzie rozrabiać, a tym samym będzie moim natchnieniem do nagrywania kolejnych rzeczy. Co w 39 tygodniu ciąży, mojej ciąży się wydarzyło? Właściwie to 39 tydzień niedużo różni się od poprzednich tygodni, ale widzę jedną poważną zmianę, mianowicie senność. Serio, jestem tak senna w tym ostatnim tygodniu, że muszę robić drzemki i to takie króciutkie drzemki 4-5 godzin. Na początku walczyłam ze sobą, myślę sobie, wstaję rano, czuję się napowerowana, a już po chwili jestem zmęczona. No i nie wypada się tak położyć, w zasadzie człowiek dobrze nie wstał, a już się kładzie. Ale stwierdziłam, że mój organizm przygotowuje się pewnie do porodu i dobrze wie, co robi, więc grzecznie się podporządkowałam i teraz robię te drzemki, co sprawia, że jestem bardziej wypoczęta i mam nadzieję, że będę miała więcej siły, która na pewno przyda się po porodzie. Oprócz tego byłam na USG, tam lekarz sprawdził, ile waży moje maleństwo, czy wszystko ok. Okazało się, że ok, ale podczas badania tętna moja mała miała zbyt przyspieszone tętno, no więc lekarz skierował mnie na KTG. Badanie KTG, czekajcie, sprawdzę, jak to się nazywa. Kardiotokografia. Jest to takie badanie, gdzie przykładają do brzucha dwie głowice, przymocowują je właściwie takimi pasami, mama leży na boku, no i tam sprawdzają tętno dziecka i skurcze macicy. To jest takie badanie, które za kilka dni być może pokaże, że właśnie zaczynam rodzić. No i na tym badaniu ważne jest, żeby się zrelaksować, odprężyć, żeby tętno dziecka spadło, no ale właściwie jak tu się odprężyć? Jak coś się złego dzieje, no to ja już spanikowałam, łzy mi poleciały, na szczęście panie położne dały radę, rozśmieszyły mnie trochę, wyluzowałam, no i okazało się, że z małą wszystko ok. Zapisałam się na szkołę rodzenia. Poszliśmy z moim chłopem na taką weekendową, czyli przyspieszoną. Dlaczego na przyspieszoną? Bo długo się wahałam, czy w ogóle zapisywać się na szkołę rodzenia. Zdania moich znajomych były mocno podzielone. Część mówiła, że to nie ma sensu, część, że owszem, dużo ciekawej wiedzy stamtąd wynieśli. No więc zwlekałam, bo stwierdziłam, że lepiej iść już na sam koniec, kiedy będę miała sprecyzowane pytania i problemy i dowiedzieć się tego, czego naprawdę potrzebuję. Tak też było. Bardzo fajne panie położne odpowiadały właściwie na wszystkie nasze pytania i wątpliwości. Najbardziej przydała mi się wiedza dotycząca pobierania krwi pępowinowej, karmienia i przewijania mojego dziecka. Wiem, że wydaje się to takie kosmiczne, no bo człowiek uczy się z lalką, no ale jednak jakieś te ruchy Będą, mam nadzieję, powtarzalne potem, jak już moja córka będzie w moich rękach. I bardzo się cieszę, no bo będzie byczkiem, więc fajny znak. Ja dobrze się dogaduję z bykami i mam nadzieję, że dobrze się będę dogadywać z tym moim dzieckiem. W następnym filmiku opowiem Wam o mojej torbie, co sobie spakowałam do szpitala i co kupiłam dla młodej. No chyba że nie zdążę go nagrać, bo się na przykład okaże, że już rodzę, no to wtedy nagram moją drogę do szpitala, żeby Wam powiedzieć, jak było, czy było fajnie, bo ja właściwie całą ciążę czerpałam swoją wiedzę z YouTube'a i uważam, że to doskonałe źródło. Patrzę na dziewczynę, na kobietę, która przeżywa to, co ja, albo przeżywała to, co ja i ma doświadczenia, i ma swoje odczucia i jakoś to bardzo brzmi dla mnie wiarygodnie, dlatego ja też z Wami się dzielę tym, jak ja to widzę i jak ja to przechodzę. Mam nadzieję, że coś z tego Wam się przyda. Piszcie do mnie, jak Wasz 39 tydzień, albo jeżeli na przykład macie jakieś pytania, to śmiało piszcie, bo już trochę tej wiedzy mam. Jeszcze nie za dużo, ale zgłębiam temat. No to buźka i mam nadzieję do zobaczenia.